Witam Was w dzisiejszym filmie. Dzisiaj przygotujemy razem trzy kolacje, po których naprawdę nie ciągnie do słodyczy. Jeśli wieczorem najczęściej pojawia się u Was ochota na coś słodkiego, podjadanie albo wrażenie, że mimo kolacji czegoś jeszcze brakuje, to ten odcinek jest dokładnie dla Was. Pokażę Wam dzisiaj trzy szybkie, sycące posiłki, które mają około pięćset kalorii, dostarczają solidną porcję białka, zdrowych tłuszczów i błonnika, a przede wszystkim działają na poziomie mechanizmów fizjologicznych odpowiedzialnych za głód i apetyt na słodkie. To są kolacje, które stabilizują poziom glukozy, dają długie uczucie sytości i pomagają domknąć dzień bez wieczornego podjadania. Jeśli lubisz proste i pyszne przepisy, które naprawdę działają w praktyce, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A teraz przechodzimy do pierwszej propozycji. Zaczynamy od kolacji, która smakuje jak deser, ale odżywia jak pełnowartościowy posiłek. To są wysokobiałkowe pankejki na bazie serka wiejskiego, mąki orkiszowej, jajka i niewielkiej ilości masła orzechowego z dodatkiem gorzkiej czekolady. To połączenie nie jest przypadkowe. Białko odpowiada za uczucie sytości i zmniejsza wydzielanie greliny, czyli hormonu głodu. Błonnik oraz zdrowe tłuszcze spowalniają opróżnianie żołądka i sprawiają, że glukoza uwalnia się stopniowo, bez gwałtownych skoków i spadków. Kiedy wieczorem zjadamy posiłek, który szybko podnosi poziom cukru, organizm bardzo często odpowiada po godzinie kolejnym sygnałem głodu i ochotą na słodkie. Tutaj tego mechanizmu nie ma. Te pankejki są ciepłe, sycące, mają wyraźny smak, a jednocześnie realnie zamykają apetyt na kilka godzin. To jest dokładnie ten rodzaj kolacji, po której nie pojawi się myśl, że trzeba zjeść jeszcze coś słodkiego. No dobrze, w takim razie zaczynamy działać. Ja już tutaj przygotowałam sobie, jak zawsze, wszystkie składniki. Mam też tutaj mąkę, serek wiejski, jajko i słodzik. I chyba w zasadzie tyle. Zacznę od rozgrzania patelni. To będą naprawdę bardzo, bardzo szybkie posiłki. Przygotujemy je błyskawicznie. Myślę, że dosłownie trzy minuty na każdy. Tutaj tylko pankejki muszą się upiec, a tak poza tym to wszystko będzie bardzo, bardzo szybkie. Do blendera wrzucamy serek wiejski, jajko, następnie łyżeczkę erytrolu. Można pominąć. Ja czasami daję, czasami nie daję. To zależy od tego, czy lubicie, czy lubicie bardziej słodki smak, czy nie. Mąka. W opisie filmu oczywiście podam Wam wszystkie proporcje, tak żeby można było sobie wszystko przygotować dokładnie i żeby wyszło. I tak przygotowaną masę blendujemy.
Patelnia jest już rozgrzana, dam troszkę oliwy, tak odrobinkę. I teraz masę będę wylewała na patelnię. Masę wykładamy na patelnię. Ja sobie tak ułożę, zostawiając trochę miejsca, żeby jeszcze wrzucić kawałek czekolady i potem to przykryć resztą masy, więc tak nie do końca wykorzystuję masę z, zblendowaną masę, tylko jeszcze troszeczkę zostawiam. I do każdej, do każdego pancake'a daję kawałek czekolady. To jest gorzka czekolada yy, z kawałkiem pomarańczy. I przykrywam. I to się w środku tak fajnie rozpuści. I w zasadzie na tym cała ciężka praca się kończy. Teraz czekamy tylko, aż się upieką i będzie można jeść. W czasie, kiedy pankejki się mm, robią, przejdziemy do przygotowania drugiej kolacji. Będzie to koktajl, jest to pełnoprawny posiłek. Bazą jest skyr, do tego będą owoce, awokado, masło orzechowe i niewielka ilość białka serwatkowego. Taki skład sprawia, że napój ma gęstą konsystencję, wysoką zawartość białka oraz odpowiednią ilość tłuszczu i błonnika. I to jest klucz do tego, żeby koktajl był właśnie sycący. Dobrze, w takim razie zaczynamy. Będziemy potrzebować awokado. Ja wykorzystam też czereśnie. Miałam zamrożone z lata, teraz mam akcję czyszczenia zamrażarki, więc wszystkie owoce właśnie wykorzystuję, które mam. Awokado udało mi się kupić takie ładne, zielone, więc wrzucamy tutaj awokado. Pochwalę się. Ostatnio było pytanie w komentarzu właśnie, co robić, żeby kupić takie ładne, <laughs> zielone awokado, jak w moim odcinku z pastą z awokado. Ja zazwyczaj w sklepie, jak jestem, to sprawdzam, to tak dotykam delikatnie palcami. Jeżeli jest takie dosyć miękkie, to wtedy je biorę. Też można tutaj tą mm, szypułkę oderwać i zobaczyć, czy nie ma tam jakichś takich czarnych plamek. I jeżeli właśnie robię te dwie rzeczy, to wtedy zazwyczaj udaje mi się kupić takie ładne awokado. Jak je kupię, to kładę je też poza lodówką, najczęściej obok bananów, jak jest takie lekko twarde i wtedy ono dojrzewa w ciągu dnia do takiego stopnia jak teraz, że jest naprawdę bardzo miękkie i przyjemne i można będzie je nawet takiej pasty rozgnieść widelcem, jakbym chciała zrobić z tego, z tego pozostałego awokado. No dobrze, teraz jeszcze tutaj dodajemy czereśnie. W tym koktajlu, jeżeli nie lubicie awokado, po prostu nie lubicie smaku awokado, to naprawdę nie jest ono wyczuwalne, a naprawdę jest bardzo wartościowym produktem. I też jest źródłem zdrowych tłuszczów, witamin, minerałów, więc warto je po prostu włączyć do diety w takiej formie, jeżeli w innej formie nie sprawia Wam <laughs> przyjemności jedzenia awokado. Zobaczę, jak tam pancake'i, czy można już przewrócić na drugą stronę. O, myślę, że, że można.
Można dodać odrobinę słodzika do tego koktajlu, ale nie jest to konieczne. Jak chcecie. Ja dodam tak troszkę, troszkę. Będzie tutaj też masło orzechowe, to też jest źródło tłuszczów. Mam takie masło o smaku waniliowym. Jest bardzo smaczne. I tutaj będzie też masełko. Poza tym dodajemy jeszcze jogurt pitny skyr. Można dodać też zwykły skyr niepitny i dodać trochę wody i też będzie ok. I dodam jeszcze trochę odżywki białkowej. Nie jest to konieczne. Ja tak dosłownie dziesięć gramów tej odżywki tutaj dorzucam, żeby osiągnąć czterdzieści gramów białka w tym koktajlu. I już. Myślę, że wszystko dodałam, tak z przygotowanych składników, które tutaj były, więc teraz możemy blendować i, i będzie gotowy. Gotowe. Sycąca kolacja. Wiele osób mówi, że takie koktajle nie sycą, że po zjedzeniu takiego koktajlu godzinę później pojawia się ochota na przykład na słodycze, ale to nie jest kwestia silnej woli, tylko fizjologii, ponieważ płynne posiłki bez odpowiedniej struktury, bez białka, bez tłuszczu nie aktywują w wystarczającym stopniu mechanizmów sytości. W tej wersji koktajlu sytuacja wygląda zupełnie inaczej, ponieważ skyr dostarcza dużej ilości białka, tłuszcze z awokado i masła orzechowego spowalniają trawienie, a błonnik z owoców wydłuża uczucie pełności, sytości, więc to jest idealna kolacja, która nie powoduje napadów na słodkie, nie jest ciężka i po takim koktajlu poziom glukozy jest stabilny, a mózg nie wysyła sygnału, że potrzebuje jeszcze czegoś słodkiego. Tak więc spokojnie możecie spróbować i przekonać się na własnej skórze, że właśnie taka ilość białka, tutaj prawie czterdzieści gramów, powoduje mm, sytość i satysfakcję z jedzenia. Ok, ja przeleję do szklanki. Super. Pankejki też są już gotowe, ale zaraz wyjmę je na talerz, gdy, gdy będzie już też trzeci posiłek gotowy. I czas na trzecią propozycję. Będzie to klasyczna propozycja dla miłośników wytrawnych kolacji. Przygotowałam wszystkie składniki. Będzie nam potrzebny twaróg. Poza tym tuńczyk. Będzie też bardzo dużo białka, około czterdzieści gramów. Mam taką małą puszkę tuńczyka, tutaj jest, nie wiem, chyba siedemdziesiąt osiemdziesiąt gramów, więc idealnie tak na jedną porcję, na jedną kolację. Do twarogu i do tuńczyka dorzucamy cebulkę czerwoną. Ja już sobie wcześniej pokroiłam. Do tego będzie też ogórek. Dodamy też majonez i damy też trochę oliwy z oliwek do tej pasty.
Sól, pieprz. I dodajemy jeszcze teraz sok z cytryny i szczypiorek. Można dodać też koperek, natkę pietruszki. To, co po prostu macie, będzie tutaj idealnie pasowało. I taką pastę nakładamy na jakieś grzanki z chleba razowego i mamy idealnie zbilansowany posiłek. Ja nie będę teraz ich nakładać, tej pasty, ponieważ już jest stosunkowo późno i zjem po prostu te pankejki, albo może mój mąż zje pastę, zaraz zobaczymy. Także nagrywanie filmów ma też wiele plusów. Mamy już od razu gotowe posiłki. Bardzo lubię właśnie tą pastę z tuńczykiem, naprawdę. Jest przepyszna. I gotowe, te trzy posiłki są naprawdę błyskawiczne. Zrobicie je, w, myślę, w trzy minuty, tak jak ja. I każdy z nich są bogate w białko. Będą sycić na długo. Tutaj do tych pancake'ów jeszcze dodamy sobie masło orzechowe. Można też dodać na przykład posiekane orzechy włoskie zamiast masła orzechowego albo migdały. Chodzi o to, żeby y, mieć tutaj źródło tłuszczu. A poza tym jeszcze dodamy y, dżem bez cukru. Ja mam tutaj dżem morel, morelowy słodzony ksylitolem. I teraz takie jeszcze. O. Ten dżem jest opcjonalny. Ja po prostu tak stwierdziłam, że dodam sobie troszkę dżemu dla smaku. I pasta też już jest gotowa. I koktajl. Tutaj dodajemy jeszcze trochę chlebka pełnoziarnistego i mamy idealnie zbilansowany posiłek. Wiele osób, które korzystały z moich jadłospisów opartych na wysokiej sytości, zauważa dokładnie to samo. Im lepiej skomponowane są kolacje, tym mniejsza potrzeba wieczornego podjadania. Na tej samej zasadzie powstała również moja najnowsza dieta Schudnij Zimą. Jest to sposób żywienia oparty na wysokiej podaży białka, na dużej ilości błonnika i na produktach o niskim indeksie glikemicznym, dzięki czemu poziom glukozy jest stabilny, a apetyt znacznie łatwiejszy do kontrolowania. To rozwiązanie szczególnie dobrze sprawdza się u osób z insulinoopornością, u kobiet w okresie menopauzy oraz u tych, którym zależy na spokojnym, zdrowym modelowaniu sylwetki bez walki z głodem. W diecie znajdują się szybkie zimowe przepisy, gotowa lista zakupów, jest opcja albo trzech, albo czterech posiłków dziennie i dwa dodatki, menu słodkości i menu bowli, które pomagają przejść przez redukcję bez poczucia restrykcji. Link zostawiam Wam oczywiście pod filmem. Podsumowując, dziś pokazałam Wam trzy kolacje, które nie tylko smakują dobrze, ale przede wszystkim realnie ograniczają ochotę na słodycze. Są sycące, bogate w białko, zawierają zdrowe tłuszcze i błonnik, a przy tym są szybkie do przygotowania i mieszczą się w rozsądnej kaloryczności. To jest mój sposób na spokojne zakończenie dnia, bez poczucia walki z apetytem.
Jeżeli chcesz więcej takich przepisów i konkretnych wyjaśnień, jak komponować posiłki, żeby naprawdę działały, to zostaw subskrypcję i zostań ze mną na dłużej. Napisz w komentarzu, który z przepisów spodobał Ci się najbardziej, czy w pierwszej kolejności zrobisz właśnie taki shake. Mm, cudo, naprawdę jest przepyszny. Czy pankejki, a może pastę z tuńczyka. Ja dzisiaj wybiorę chyba <laughs> środkowy zestaw, chociaż jeszcze się waham <laughs> między wytrawną kolacją. Dziękuję Ci za dzisiaj, za obejrzenie odcinka i do zobaczenia w kolejnym filmie.